Cześć, tu Kaśka i witam Was serdecznie na kanale Druga Strona Papieru. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym włoskojęzycznym projektem, a będzie to, jest to pudełeczko takie, kartka sztalugowa z szufladką. Szufladka, w szufladce ja umieściłam cukiereczki, świeczkę i jeszcze napoje z procencikiem, no ale ich pokazywać wydaje mi się, że nie można, więc je wyciągnęłam wcześniej. Dookoła mamy taki piękny, a bo ona się mi tu wysuwa, taki bardzo fajny eukaliptusowy wzór. Kolekcja papierów to myślę, że już wszyscy wiedzą, na pewno jest to Tomorrow od Lemoncraft, moja ulubiona boho kolekcja do tworzenia przeróżnych projektów i ślubnych, i nie tylko. I tutaj mamy właśnie życzenie, od kogo, dla kogo. Bardzo ładne są te właśnie tutaj mm, falbaneczki. Same wymiary to jest sześć i jedna czwarta na sześć i jedna czwarta, bo tutaj kartka ma sześć na sześć cali. W sumie sześć i jedna ósma ma baza, więc tu mam chyba sześć i pół mi się wydaje. sześć i pół pewnie na sześć i pół. I góra, tutaj dół i szufladka są zrobione z tektury. A ta baza tutaj tej szufladki to jest karton dwieście pięćdziesiąt gram biały. Taki blok z takiego bloku Happy Color. O, tak mi się wydaje, że dobrze pamiętam. Na ten moment to już wszystko. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i zapraszam na moje kolejne filmy. Pa!